Kurde, chyba będzie już dobra, bo pachnie. Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny dzień remontu w chlewie. I w dzisiejszym odcinku będziemy robić profile. Już jeden uciąłem sobie na wymiar. Dwa sobie przygotowałem i zacząłem skręcać kolejne dwa. Na ścianach narysowałem sobie 140 kreskę i 120 zaznaczyłem sobie kółkiem. Czyli będą tutaj jedna, druga, trzecia, czwarta płyta. Czyli 4 płyty wszerz. Jak coś, to głupio mi się przyznać, ale wygraliście w komentarzach i wziąłem to do głowy i podniosłem stelaż o 6 cm. Wtedy miałem w tym miejscu, a teraz mam tutaj. No i teraz mam na przykład na dwa palce luzu. Czyli jak będę wełnę kłaść, to nie będę kłaść ją od góry, tylko będę kłaść między stelaże. Czyli wąsuś zyskał 6 cm. I teraz jak tutaj mierzyłem przy kominku, to mam 2,10. A wtedy miałem 2,4. I odjąć panel i regips to by było nisko. A teraz mam 2,10, odjąć 2, czyli będę miał 2,8. Wąsuś ma 1,85 m. O, i możecie zobaczyć tutaj na przykładzie, ile mam jeszcze luzu. Mam nadzieję, że jak będę kładł te profile do poziomu, to nigdzie nie będę haczył. W takim losowym miejscu sobie zrobiłem sznurek, ale tutaj było chyba najgorsze miejsce. Nieraz warto posłuchać Was w komentarzach. Nieraz macie rację, ale przeważnie ja mam rację. No ale tym razem wygraliście. Nawet i dobrze, bo jak teraz mam tak wysoko, to mogę zrobić sobie jakąś później kasterkę. Taką na 5 cm, chociaż jakieś koło, czy jakiś czworokąt i ledy zrobić. Czyli nawet i wyszło lepiej. Teraz przy drzwiach jest nawet lepiej, o, bo jest tutaj, a było tutaj. Teraz też inaczej na to się patrzy. Dobra, teraz przytnę te dwa profile, bo już mam skręcone. Tylko zapalę światełko. Żartowałem. Wąsusia prąd nie tyka.
Teraz będziecie pisać, że wąsuś tnie flexem bez osłony. Ale ja zawsze tak ciąłem i będę ciąć i dupa. A na łączeniach profili dałem takiego profila. O, trochę tak zginam. Na łączeniach zginamy trochę profil. O. I po prostu wkładamy w środek. O. Z buta. I skręcamy. Tylko trzeba dociskać, o. I gitara. Muszę zrobić namiankę, bo zaraz będą głupie komentarze. I teraz zobaczcie, jak zrobię na przykład do poziomu, to mam ledwo co tam przestrzeń. I kolejna, druga. Ale trochę zgłodniałem, wiecie? Ale mam taką zapiekankę. O. I wpadłem na pomysł, że ją usmażę w kominku. To jest śniadanie z wątusiem. O. I gitara. Wygląda zaje fajnie. Teraz wkładam do kominka. O. Ciekawe, czy się zmieści. Kurde, zmieści się.
O. I niech zapiekanka się smaży. Kurde, chyba będzie już dobra, bo pachnie. O. Ładnie się rozpuściło. Ach. Zajebista. Dociąłem już wszędzie profile i zacząłem pomału sobie tutaj wiercić haki. Mam już jeden, drugi, no i w połowie trzeciego. Ta robota idzie u, bo się kurzy, wąsus już jest cały brudny, ale to nic. Trzeba robić. Przed wierceniem robię sobie kreski, o, pod profilem, gdzie mam wiercić. O. Następnie sobie go odsuwam, o, żeby nie przeszkadzał przy wierceniu. I co, biorę się za robotę. O kurwa, ale się kurzy. Następnie jak wywierciłem, o, dosuwam sobie profil tak jak ma być. I następnie zginam haki, o. Mam już przygotowane haki na dobre pół sufitu. Zostały mi tylko raz, dwa, trzy, cztery i mam koniec, ale już wąsusiowi się nie chce. Jest późno, jestem uwalony jak nie wiem, chce mi się pić i chce mi się jeść.
Jeszcze nie wiem, jak to rozegrać, jak to wypoziomować samemu. No ale jutro będę się tym martwił. Wiem, wiem, jest tu syf jak nie wiem. Jak skończę sufit, to nie będzie tych płyt i w końcu wąsuś tu może wtedy posprzątać. W następnym odcinku będziemy poziomować sufit. Jesteście ciekawi, czy dam radę? Dajcie łapkę w górę i piszcie komentarze. Do następnego, yo, bu.